Czy robienie tatuaży jest grzechem? I to pytanie mogę, mogę skierować na pierwszy ogień do Tomasza, który jest etykiem, albo do Tima, który jest specjalistą od doktryny.
Nie wiem, może Tymoteusz będzie miał jakąś dłuższą odpowiedź, bo moja brzmi tak, no to jest kwestia z, chyba roztropności, tak? Nie, nie postrzegałbym tego w kategoriach grzechu, czegoś zabronionego przez Boga, czy zabronionego w Bożym Słowie. Nie, to znaczy ja w ogóle w tych kategoriach bym tego nie, roz, nie rozważał, grzechu czy, czy Bożej woli. Tak? Bóg daje nam jakiś obszar wolności i jak ktoś lubi podmalować oko, no to, i to jest jakoś w, od, w jego kulturze y, dobrze odbierane i normalne, no to dlaczego miałbym tego nie robić?
A czy jest, czy jest coś, czy jest coś w Biblii, które coś, co by dawało nam jakieś podstawy do, do rozsądzenia, czy to jest właściwe, niewłaściwe, rozsądne, nierozsądne?
Nie wiem, wydaje mi się, że w Biblii chyba tylko jest jeden fragment, który y, być może znaczy, być może jest tam mowa o, o tatuażu. Tak, to jest trzecia Mojżeszowa, dziewiętnasty rozdział, dwudziesty ósmy wiersz. Nie będziecie na znak żałoby po zmarłym czynić nacięć na ciele swoim, ani nakłuwać napisów na skórze swojej. A to ciekawe tłumaczenie, bo w moim jest było po prostu tatuaże, tak? Nie? No ale to zdaje się, to się do tego samego sprowadza, tak? Chociaż mo- dzisiaj można sobie różne tatuaże zrobić. Można takie pewnie nie, ale tutaj rozumiem, że pytanie dotyczy takich tatuaży permanentnych, tak? Yy... Aha. Czyli co, z tego by wynikało, że nie, tak?
Zgadzam się. Po prostu to, co jest napisane, jest w konkretnym kontekście i
A no właśnie, kontekst jest istotny, czyli jakim kontekście?
tak, i no to Bóg tutaj podaje, to jest dziewiętnasty rozdział i, i wszędzie tam y, tutaj, y, ale trudno czytać, jak światło tak, tak jest. Nie. Mm, że nie wolno sadzić y, różnorodne drzewa, owoce razem i tak dalej, różne rzeczy, tak? Ale chodzi o to, że y, samo to nie wydaje się jako grzech. To może być nieodpowiednie, to może być nie, nie zalecone, to może być w różnych momentach no, niezalecone. Ale grzechem niemoralnym nie. I nawet znalazłem takie wersety, też czwarty w Mojżeszowej, jeszcze tutaj u góry. Czy to widzisz w ogóle? Bo tu
Czwarty, który czwarty jeden, tak?
Tak, tak, przeczytaj.
Jesteście synami Pana, naszego, waszego Boga, nie czyńcie po umarłym nacięć na sobie i nie czyńcie sobie łysiny nad czołem.
No dobrze, to teraz wy, wypadałoby się przyznać, który, który z nas ma tatuaż.
Nie, ale wyraźnie widać, że też y, czynić sobie łysiny na czole. No, czy to jest niemoralne? Nie chodzi o to. To, to jest konkretny kontekst. To więc krótka odpowiedź, nie jest grzech.
Dobrze, czyli jeśli ktoś chciałby sobie zrobić dziarę, na, na, może jej się zrobić, nie ma problemu.
Tak.
Na łysym czole. Dobrze. Pierwsze kropka za płoty.
Ale czy mają jakiś...
Aha, czy są jakieś pytania w sali do, do, w kontekście robienia tatuaży? Nie ma.
Mogę?
Aha, oczywiście.
To znaczy, e, diabeł tkwi w szczegółach. E, wszystko, cokolwiek robimy, zawsze z czegoś wynika i czemuś służy. To znaczy, e, myślę, że kiedy czytamy Pismo Święte, gdy mówi się o nacięciach, e, czy, czy o czymkolwiek, to zawsze to ma jakieś znaczenie religijne. I w tym znaczeniu religijnym, no, ktoś coś wyraża, jakiś komuś się dedykuje, czemuś służy. I właśnie lud Starego Testamentu był szczególnie ostrzegany przed tym, żeby w jakiś sposób nie naśladować zwyczajów innych narodów. I, a znów te inne narody wykonywały, robiły pewne rzeczy. To podam przykład, mój tata, jak był nienawrócony, i, a ja pochodzę ze wsi, to miał taki zwyczaj, że kiedy szedł w pole wysiewać pierwszy siewnik zboża, więc on wybierał gdzieś tam z szuflady, z kredensu, przechowane przez rok skorupki ze święconych jajek zeszłorocznych. Je się rozgniatało, następnie wrzucało do siewnika, żeby zapewnić pomyślność i błogosławieństwo tego zasiewu, który tam czynił. Czyli są pewne rzeczy, które możemy, które możemy robić i one same w sobie nie są złe, ale mogą za tym stać pewne ideologie. Na przykład ktoś sobie tatuuje sześć sześć sześć. No i miałem taką sytuację, była misja namiotowa i myśmy modlili się i osoba jedna zaczęła szaleć. Później okazało się, że ma kłopoty duchowe i ona mówiła, że jest no, kimś, kto, kto, kto jest poświęcony diabłu i czego dowodem jest, są trzy szóstki gdzieś tutaj w okolicach szyi. Tak? Czyli w tym momencie możemy powiedzieć, że to ma jakieś znaczenie też duchowe, religijne, tak? I, i staje się grzechem. Więc, więc gdy mówimy o tatuażu, musimy zadać pytanie, Dlaczego to robię, komu to służy, jakim, jakim celom to służy, tak? Czyli to, więc samo w, wiele rzeczy samych, samych w sobie nie są, to nie są, nie są złe rzeczy, tak? Ale tak, dziękuję bardzo.
Czyli musimy patrzeć na cel.